To jest, proszę Państwa, boisko. Boisko przy ulicy Rusa. Mamy tutaj samochody, ale tutaj od pewnego czasu parkują samochody. Jak to się stało, że tu jest parking, a nie boisko? Co się dzieje?
Tak. Parking, taki dziki parking, jak widać, powstał mniej więcej w okresie powstania tutaj zarządzania pandemii w naszym kraju, czyli w 2020 roku.
Pandemii.
Był tu zaparkowany jeden samochód, który uległ całkowitemu spaleniu z jakichś przyczyn, chyba niewyjaśnionych do tej pory. W nocy akcja gaśnicza miała miejsce. Na całe szczęście nikt nie był poszkodowany. No i dało to taką ciche przyzwolenie na dalszy parking innych samochodów, nie tylko.
A mieszkańcy chcą tutaj boiska, tak?
Tak, zdecydowanie są boiska, było złożonych wiele podpisów również do budżetu, na projekt do budżetu obywatelskiego 2024.
Są pisma.
No jest to jedyne boisko tu w okolicy.
Jak na osiedlu Tysiąclecia nie ma innych boisk.
Tak, no, nie ma żadnego innego boiska.
To jest, proszę Państwa, boisko, które ja pamiętam z dzieciństwa. Mieszkałem tutaj w sąsiednim bloku. Zimą tutaj graliśmy w hokeja. Teraz przyjechałem, jestem zszokowany, że tu stoją samochody, naprawdę.
Tak, no niestety boisko owszem jest, bo są kosze do gry, jednakże
No słyszałem, że dzieci nawet grają tutaj mimo samochodów stojących, tak?
tak, mimo samochodów oczywiście jak pogoda sprzyja i oczywiście jeżeli nie stoi żaden samochód pod koszem, jest ta gra możliwa.
No ale czasem pewnie piłką dostanie i co właściciele wtedy?
Dostanie. No niestety wychodzą, przeganiają dzieci, które chcą legalnie no, grać na swoim, prawda, placu zabaw, prawda, no jest to miejsce jak najbardziej przeznaczenia sportowego.
I macie, słyszałem Państwo również zdjęcia dzieciaków grających tutaj w tych warunkach normalnie w koszykówkę.
Tak, również tak. Tak, zdarzyło się tutaj ludzie też i dzieci, i rodzice z dziećmi też przychodzą, osoby, które sobie chcą odpocząć, również młodzież, która chce sobie tutaj również pośród zieleni troszkę odpocząć w takim zacisznym miejscu, dosyć zacisznym.
No tak jest, w zacisznym miejscu parkują, proszę Państwa, samochody. Tak wygląda w tej chwili boisko przy ulicy Rusa. Życzymy powodzenia w walce, bo to chyba walce mieszkańców o to, żeby to boisko przywrócić.
Tak, no i jeszcze co trzeba dodać, co jest najgorsze, że samochodów jest najwięcej w porze nocnej, a w porze nocnej, jak wiadomo, jest ciemno, a na nasze osiedle zamieszkują jeże. Jeże, gatunek chroniony, które niestety no, giną pod kołami samochodów, oczywiście zupełnie nieświadomych kierowców, bo no, trudno, aby tutaj jeża jakiegoś zauważyć malutkiego, no, jednakże one tu czują się dosyć bezpiecznie, a pod kołami zginęło już ich bardzo wiele.